Witam serdecznie wszystkich. Wtorek. Idziemy do gołąbków tu fajnie. Teraz karmiłem. Dałem wodę. Do wody poszło dzisiaj witamina B i aminokwasy. Z racji tej, że gołąbki zaczęły lęgnąć. Tutaj prawie wszędzie są jajeczka, po jednym jajeczku jest. Siedzą, także jest raz, dwa, trzy, cztery, cztery, pięć, sześć, siedem, siedem, osiem, dziewięć, 10, no 11 cel. 11 cel tu mają jajeczka. Tam w jednym są dwa, już widzę. Także fajnie się tu rzuciły. Tam samczyk ją pilnuje, to też będzie za chwilę. Tutaj u starych. Nie będę ich teraz płoszył, ale też tam siedzi fajnie. Tam moja pipulinka już pewnie też tam siedzi. Także na razie fajnie to idzie. Zobaczymy jutro, pojutrze. Pojutrze jak będą wszędzie, to się będę cieszył. Na razie teraz nie sprzątam, jak zniosłem jajka i tam kilka dni je wysiedzą, to powysyłam do szuflady i będę sprzątał, teraz ich tam nie będę im tam przeszkadzał. Nie wiem, czy to jakiś ma wpływ na gołąbka, czy to drażni go tam, czy nie. No to szatan, no to nie autostrada, panie. Dywanik zwinemy. Jeszcze im dzisiaj zaraz nasypię słomy. Może sobie jeszcze tak doniosę, jak jajka zniosą, bo niektóre nie nanosiły. Trochę tylko i zwiało się. No. Jestem ciekawy, o. A, tu też są dwa. To jest 12 cel. Tu nie widziałem. Tam. O, 12 cel. No, także nie jest źle. Fajnie się rzuciło. O. Ale ta musiała znieść dzisiaj po południu, bo rano było jedno. Rano było po jednym.
Zacznę do tych. Pójdziemy do tych późnych. No, do tych. Tym tu dzisiaj otworzyłem. Otworzyłem im tu. Wyszły. Na razie mają tylko gniazdo porobione. O. Tutaj. Nie wiem, czy to mają jajeczka. Nie będę ich tu płoszył. Może być fajna para z tych późniaczków. O, tam jest gniazdo zrobione. Gniazdo. Tam nie ma nic. Tutaj sobie udeptały gniazdko. Nie widać, nie będę ich tu płoszył, bo gdzie jajeczka jak tu będzie, to tam za jakiś czas. To później, to później. Fajne gołąbki są. Był moment, co tak żałowałem, że je wypuściłem na te późniaczki, ale no fajne gołąbki mogą być. Tamten samczyk właśnie, co gruczy, goni wszystkie tutaj. Skurczybyk. Także tu mają fajnie, młode jak tu przyjdą, to mają dużo miejsca, tam to będzie otwarte jeszcze do młodych. Powiedzmy trzy takie będą przedziały, cztery, razem jest w kwadracie 4 na 4. Do młodych to jest fajnie i tak ja tam myślę. No nie bójcie się. Oj, uciekaj. Przestraszone. Boją się, jak nagrywam. Do młodych i tak tutaj panuje w tym miejscu taki sezonowy gołębniczek postawić. W tym miejscu taki jakiś nie za duży. Tutaj wylot zrobię tam. Na tą stronę, na zachód. I te gołębie wszystkie z rozpłodu, co pójdą młode, to będą w tym gołębniku, a polotowym będą w tamtym. Przepraszam. O, a tutaj się wysiadują jajeczka. Samiczka. Jaseniki. Także niech się wysiadują. Tutaj kurczę nie siedzi na tym jajku. Czemu nie siedzisz? O, ciepło jest. Ciepło to dobrze. To teraz wlazła. O. Tamten siedzi.
To nie siedzą. To nie wiem, bo siedziała, nie ma jajka, nie wiem, czy zbite było. Do wody, jak widać, herbatka poszła dzisiaj. To już wypiły. Ale im tu doleję. Ale im tu doleję. Żeby im dolać, aha, jeszcze pójdziemy tam z tyłu. Pójdziemy tam z tyłu do barierki. Zobaczymy, tu jakieś gruczą. Gonią się. No zjeżdżać. Od razu tu zamknę. No, uciekaj. O, poszły. Uda mi się to otworzyć. Nie uda mi się to otworzyć, bo to nie jest taki hopa siupa otwarcie tego. Dobra. Zamknę tędy. Nie ma żadnego, nie ma. Tu zamknę, żeby nie wychodziły. Bo to muszę ogarnąć. Nie podoba mi się to, więc tu nie będą chodzić. Idziemy jeszcze do filmie tego jamniczka i nie będę zanudzał. Także jajeczka się wysiadują, gdzieniegdzie niektórych hodowców idą w pary, gdzieniegdzie się klują już, gdzieniegdzie dopiero w pary pójdą. No, my się wysiadują już. Także mam nadzieję, że ten pierwszy lęk przebiegnie zgodnie z planem, czyli jak najlepiej. Czyli jak najlepiej. Zobaczymy. No, zaraz im to jeszcze sypniemy. Tutaj groszek zielony zostawiły. Tam wszystko zjadły. O, zaraz słoma jeszcze wejdzie na masę. No, a ten gołębiczek posprzątam. Ten regał stąd wyjedzie. Ten regał stąd wyjedzie. Wymaluję tutaj, żeby to takie brzydkie nie było, bo mi się to nie podoba. Co roku maluję. I ma być czyściutko, ładniutko. No i tutaj młode będą tu siedzieć. A przyszły rok zobaczymy. Może tu zrobię te cele. Te cele może zrobię. Zobaczymy, ile gołębi po lotach zostanie, ile młodych zostanie. Także przyjdzie czas, będzie rada. Aczkolwiek tu jest taki do samiczek fajny przedział. Zobaczymy, co to będzie. Z drugiej strony, jakby był taki lotowy następnych rocznych, no to fajnie by były poustawiane te gołębie wszystkie. O, to muszę pomalować. No tam by były staruchy w przyszłym roku. Tu by były dwulatki. I tu by były roczniaki. I tak zobaczymy. Nie mogę wam zostawić otwarte, bo jest nieposprzątane tutaj.
O. Także gołąbki sobie siedzą. Niektóre się gonią. Zobaczymy, ile tych będzie, tych młodych. Także nie zanudzam, idę im jeszcze sypnę troszeczkę. Pozdrawiam serdecznie wszystkich. Dobry lot.